Tak więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Spontaniczne nagranie z Kliówki. Jadę sobie po pizzę, słuchajcie, do Szczercowa, tak więc kawałek ode mnie. Tam akurat gdzieś mi bardziej smakuje niż tutaj. No, ceny te same, a tam jest po prostu o wiele większa, nie? Tak więc pojedziemy. I uznałem, że nagramy troszeczkę materiału. Bo planowałem długi weekend, ale w długi weekend mi się zapomniało. Tak więc nagram dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze widać wszystko. No i co, moi drodzy, jedziemy sobie. Porozmawiamy, co tam nowego w Clio, co się wydarzyło, co się nie wydarzyło. Ogólnie wszystko dobrze w Clio. Miała robioną klimatyzację, ja tam o tej klimatyzacji chyba wam mówiłem w poprzednim odcinku z tego auta. I poszło niby wszystko zgodnie z planem. Zrobiona rureczka, nowa rureczka, nie? Klimatyzacja nabita, pozdro Łukasz. Może oglądasz, a nawet się nie zdziwię, gdybyś oglądał, bo poprzedni materiał widziałeś. No wszystko było dobrze, nie? Ale po 2 tygodniach, słuchajcie, znowu klima siadła, nie? I się teraz można zastanawiać, gdzie jest wyciek. Można sobie tak spekulować. To, albo tamto, albo siamto. I to jest właśnie ten problem, że dopóki tego nie sprawdzimy, tak naprawdę nie wiemy. No i na razie uznałem, że przez ten rok dam sobie z tym spokój, przeżyję ten upał jakoś. Po prostu będzie trzeba wytrzymać i na kolejny rok po prostu już będę od wiosny robił to wszystko, bo wam powiem, że no troszeczkę teraz muszę przyoszczędzić, nie? Więc dam sobie spokój z klimatyzacją już na ten rok. No co to, 2-3 miesiące takich upałów teraz będzie, no i tyle, jakoś się to przeżyje. Ja tam niby co dzień tym autem też nie jeżdżę. Tak więc nie ma co przeżywać, że tam, wiecie, się ugotuje w tym aucie, nie? No ale jednak ta klima by się przydała, bo jednak jest w tym aucie, nie? Nawiew chodzi, co prawda, ale klimatyzacja nie działa. Będzie tylko sobie dmuchać chłodnym powietrzem.
O, mój prezio, proszę bardzo, pozdrawiam Robert. Jest i kierowca od nas, więc pozdro chłopaki. Ja nawet się z nim widziałem na załadunku z tym, tak kątem oka, widać, że dopiero wyjechał, więc też mu zeszło. Ja tam siedziałem, słuchajcie, dzisiaj 6 godzin chyba. Ja już nawet nie pamiętam. O 12. 12 przyjechałem, 13, 14, 15, 16, 17, 18:15 skończyłem pracę, bo ja tam blisko parkuję, tak więc szkoda mówić. Naprawdę ciężko, ciężko, te piątki tamto. No i słuchajcie, no co, zostawiam tą klimatyzację na razie w spokoju, tak. Nie ma co tego rozgrzebywać teraz, bo ja powiem wam, żebym wydał tutaj bardzo dużo na to, a jak już bym miał robić, to chyba bym robił po prostu wszystko. Tylko chodzi o to, czy to jest sprężarka, czy tam jest jeszcze chłodnica do tego, czy jest jeszcze kolejna rurka, bo tam są dwie chyba z tego co widziałem. Ja tego tam nie widziałem od środka, jak to wygląda, ale tak mi się wydaje, że chyba są dwa, ale tam jeszcze może ten wężyk jest gdzieś dziurawy, co jest od wierzchu. Ja go nacisnąłem, to po prostu tam nic nie było, nie? No ale dziwne, gdyby było od zewnątrz dziurawy, to by było to widać, bo tam kolega właśnie sprawdzał to mniej więcej tak, jak wymienił, fajnie trzymało, do 6 stopni schładzało. U mnie też ta klimatyzacja chodziła, no ale niestety znowuż siadła. No i czytałem opinii dużo, że ogólnie nie wiem, czy tylko w Clio 4, czy w tych innych Capturach, Scenikach, Escape'ach, Espace'ach, przepraszam, Espace'ach, nie Escape'ach. Escape to wy macie na klawiaturze. Że nie wiem, czy to nie jest to samo, nie? Ponoć, że gniją te przewody, tam od spodu gniją te rureczki, tak? Nie wiem, przynajmniej w Clio 4 słyszałem, że jest to częsty przypadek, że co parę lat tak naprawdę to potrafi przegnić. No i szczerze to mam nadzieję, że powodem nie jest ta rurka znowuż, nie? Bo gorzej, jeśli znowu się okaże, że ta rurka jest wadliwa, nie? Że jeżeli ona jest gdzieś, nawet nie wiem, mikro jakieś pęknięcie jest, tego nie zauważył może i sobie powolutku ciekło, ciekło, ciekło i wyciekło, nie? Ale w 2 tygodnie klimę stracić to bardzo szybko. Gdzie było nabite 440 gram chyba tego, bo mi tam mówił, chyba 450 max wchodzi, a 440 nabił, tak więc wiecie, no niby dobrze wszystko, nie? Wszystko się zapowiadało super, cacy, kurde.
Ale niestety, jak to powiedział Łukasz, czerwona strzała nie odpuszcza. <laughs> Tak więc... Nie, to jego poczucie humoru to mnie po prostu pociesza, naprawdę, bo kurde, żeby nie to, to bym tu już przeżywał. No, przeżyłem to trochę, tak wiecie, zdenerwowałem się strasznie wtedy, jak zauważyłem, że to nie działa znowuż i coś jest nie tak. Wyszedłem, otwieram maskę, patrzę, a wężyk normalnie gnie się w rączce, tak więc mówię, zajebiście, czynnika nie ma, nie? Ciekawe, gdzie uciekł sobie. Na spacer se wyszedł? Chyba bezpowrotnie. Niewygodnie mu było w moim samochodzie. Popadało trochę. Ulewa taka trochę nawet była wręcz. Jutro, od jutra już ma być słonecznie, już ma być pogoda fajna. Tak więc zaczyna się lato, nie? Zaczyna się lato. No, będziemy sobie jechać trochę wolniej. Ja się nie spieszę, bo mam 40-30 minut jeszcze na odebranie pizzy. Ja sobie tam zadzwoniłem na odbiór, ale powiedzieli, że 40-50 minut, tak więc... Ja uznałem, mówię, kurde, przypomniało mi się, że wziąłem ten uchwyt na głowę do domu. To sobie nagram z klióweczki coś. A tym bardziej, że już się robi ciemno, więc też te zegary sobie trochę pooglądamy, jak świecą. Niby nic specjalnego, a jednak mnie tam zawsze cieszą tutaj ten wyświetlacz. Ale nie pogonimy, bo ciężarówka przed nami, więc będziemy sobie jechać za nią. To mi tu brzęczy. Fajna rzecz, ale brzęczy. Musiałbym coś tu włożyć, żeby nie brzęczało. Tylko nie wiem co. To fajne jest, ale tak lata, nie? Za 5 zł to kupiłem. Ale fajne, do telefonu naprawdę się to przydaje, tylko brzęczy sobie. Jak telefonu w tym nie ma, to brzęczy. No nie da się tak. <laughs> Nie da się tak, bo mi pieniążki wylecą. Dobra, niech będzie, nie będziemy się na tym skupiać. Brzęczy to brzęczy, nie jest źle.
Więc tak to wygląda, słuchajcie. No poza tym zawieszenie zrobione. Wszystko jest dobrze, jeszcze zbieżność sobie ustawiałem. Słuchajcie. Co prawda po 800 kilometrach, ale ustawiałem. Troszkę mi tam oponkę przybrało od wewnątrz, ale tak poza tym dobrze, nie? Nie jest tak najgorzej. No i ustawili, jest teraz elegancko. Więc auto jest naprawdę dopieszczone tak, że kurde, tylko wsiadać, jechać nad Bałtyk albo w góry. I za granicę by się tym pojechało. Tylko trochę mało miejsca jest z tyłu, ale na dwie osoby i tak spakować się na maksa do tyłu i można jechać. W dwie osoby to jak najbardziej. Tak więc słuchajcie, dobrze jest. Co, myślałem jeszcze radio wymienić w tym aucie. Gadałem tam z takim panem z Renotech, z Tych, pozdrawiam serdecznie Renotech. Gdzieś tam w Tychach mają siedzibę. I takimi rzeczami się też zajmują właśnie, jak wymianą radia z Androidem. Właśnie mi chodzi o Androida, żeby tutaj zamontować, żeby mieć Google Mapsa, takie tam rzeczy, nie, pod Wi-Fi. I wam powiem, że gadałem z nimi, jak to cenowo wygląda. No może się na to skuszę, ale już niestety nie w tym roku chyba. Chyba się to nie uda. No chyba, że na gwiazdkę mi się uda, to sobie prezent zrobię i pojadę do nich osobiście. Umówię się z nimi na termin. Pojadę sobie osobiście i to radio mi na miejscu zrobią. Bo ja to radio, wiecie, bym sobie sam mógł przełożyć, bo ono jest takie samo prawie jak to. Jest tak samo wygląda, jest taki sam rozmiar. Nawet nie trzeba tutaj ramki zmieniać. Tylko słuchajcie, tutaj bardziej chodzi o to, że oni to przekładają na miejscu, tak? A ja bym wolał, żeby to nie jechało kurierem do mnie, nawet jeśli by się to dało zamówić u nich przez kuriera, to raczej nie chciałbym, żeby to kurierowi gdzieś spadło i się coś uszkodziło. Dlatego wolałbym to zrobić naprawdę na miejscu, nie? Oni tam wszystko programują, wszystko jakby coś tam było jednak nie tak, to jeszcze poprawią. Myślę, że tak parę godzin, może godzina, dwie, trzy i myślę, żebym wyjechał, tak więc może sobie zrobię wycieczkę do tych, gdzieś tam w jakimś czasie kiedyś i sobie to radio wymienię. No póki co nie mam takiej potrzeby, nie jest to jakieś tam bardzo pilne, ale naprawdę to radio z Androidem fajnie mi przypadło do gustu. Jak widziałem, jak to wygląda, to naprawdę no jest jednak różnica, nie? Tu mamy tego Linuxa chyba, czy ja nawet nie wiem co tu jest, ale to jest chyba ten Linux. Więc tu za bardzo nie ma co poszaleć. Mamy jakieś tam nawigacja, takie tam rzeczy, ale To jest jednak mapa nieaktualna, trzeba by to aktualizować. Już mi tam coś mruga. Można sobie zerknąć na mapę, nie? Ale jednak wam powiem, że to na razie mi nie jest potrzebne, nie? No radio działa, wszystko działa, mam USB, mam AUXa, mam Bluetooth, tak więc takie rzeczy mam podstawowe, tylko jednak fajnym smaczkiem jest jednak ten Android, nie? Ten Android naprawdę robi fajną robotę. Tak więc będę o tym myślał, no gdzieś tam czasami o tym myślę, na razie się nie spieszę. Ja myślałem sobie kupić to chińskie radio, takie duże tutaj, ono jest takie duże, aż tu do końca ramki dociera i tam z ramką to przychodzi od razu, jak sobie zamawiacie. Tylko problem jest w tym, że ja zauważyłem już kilka opinii na grupie gdzieś tam Renault Clio, że właśnie niektórzy mają do czynienia z tym radiem i po roku czasu, czy tam nawet coś takiego, te radia po prostu siadają, nie? Bo to jest chińszczyzna jakaś tańsza. Tak więc kurde, nie bardzo bym to chciał mieć, nie? Jakoś uznałem, że może lepiej tego nie montować. Lepiej sobie odpuścić tak i może lepiej, żeby tego nie było. Może lepiej poczekać, jakiś oryginał wsadzić, lepszy. Może się coś znajdzie fajnego, może coś innego, ale nie wiem, na razie nie widzę takiej potrzeby aż, ale jak mnie coś podkusi, to sobie tam może i wymienię, tak? Tak więc zobaczymy. Na razie nie ma co, wiecie. Nie ma co na razie, słuchajcie. Światełka się włączyły nocne. Dzisiaj nagrywam Motorolą, bo naprawdę ona nagrywa jednak o wiele lepiej. Ona bardzo dobrze nagrywa obraz, tak więc chciałem bardzo tutaj w Clio sobie tym nagrać. No ten Huawei też fajnie nagrywa, ale jednak już ten obraz tam jest troszeczkę starszy, nie? Tak więc aparat już jest starszy o parę lat i już tam. Tu jednak tych funkcji jest troszkę więcej. Trochę lepsza jakość. Inne piksele są. Mam nadzieję, że to nagrywa dobrze ogólnie, nie? Że to wszystko tam widać. Póki co spalanie się trzyma 3,9 litra na 100, miałem 3,8 litra, ale teraz skoczyło na 3,9 od wczoraj chyba. No więc spalanko się trzyma, ale paliwo drożeje niestety. Przez sytuację, jaka tam jest znowuż na Bliskim Wschodzie, to znowuż się zaczyna, nie? Znowuż się zaczyna.
Tak więc nie fajnie. A słońce się już tam, pogoda się klaruje, więc powinna być w miarę. Jezu, na tych moich siedemnastkach jednak czuć strasznie dziury. Strasznie. Siedemnastki bardzo są tutaj wrażliwe w tym aucie, bo mam niski profil i naprawdę czuć. Czuć bardzo. A ja teraz przegląd mam. Słuchajcie, przegląd mam w lipcu, któregoś lipca, już nie pamiętam. Ale tam mi przyjdzie przypomnienie, no i OC zaraz, tak więc przeglądzik. Drugi przeglądzik w moim autku. Tak więc co, ja dojeżdżam, nie truję, chciałem coś tam nagrać chwilę. Mam nadzieję, że jednak przypadło. No i co? I tyle. Jak będę wracał, to może nagram jeszcze jeden filmik tak bez gadania, tylko tak z samej przejażdżki, nie? Wracając. Zobaczymy. Tak więc co, ja wam dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia gdzieś tam w kolejnych materiałach. A widzę, że jeśli chodzi o Clio, to naprawdę, naprawdę wyświetlenia są. Wyświetlenia są bardzo duże, widać, że to auto ma zainteresowanie jakieś i dużo bardzo komentarzy mam pod niektórymi filmami. Jestem wręcz w szoku, zaskoczony, że jest tak pozytywny odzew o tym samochodzie, więc skromne, ale jarę, że tak powiem, nie? Tak więc tak to wygląda.